Siódma edycja Margo Campa już za nami. Dla większości z Was to pewnie kolejny raz z rzędu, ale dla mnie było to pierwsze takie wielkie wydarzenie. Moja obecność w głównej mierze była spowodowana dzięki zasłudze kilku osobom z GTube'a, szczególnie Jacoba, oraz przekonaniu, że warto przynajmniej raz spróbować. W najgorszym wypadku mogło mi się nie spodobać i już nigdy więcej bym nie pojechał.
No po prostu kur...
Generalnie całą piątką z Wontim Saspim, Tibijczykiem i Jacobem spotkaliśmy się na dworcu w Katowicach i poszliśmy odłożyć rzeczy do hotelu, a potem ruszyliśmy prosto w stronę Befora. Jadąc na kampa chcieliśmy zrobić coś więcej niż tylko tam być. Dlatego razem z Jacobem postanowiliśmy przeprowadzić różne wywiady z graczami, którzy zdecydowali się pojawić. Efekty naszej pracy można zobaczyć na kanale Jacoba. Myślę, że każdy znajdzie tam coś dla siebie. Na przyszły rok planujemy coś podobnego, ale z lepszym sprzętem i z lepszym przygotowaniem. Na YouTubie znajdziecie kilka relacji z tegorocznego kampa, ale nikt nie podzielił się swoimi szczegółowymi przemyśleniami de facto po wydarzeniu. Więc jeśli zastanawiasz się, czy pojechać za rok, jesteś ciekawy, kogo spotkaliśmy i chcesz poznać opinię osoby, która tam faktycznie była, to zapraszam do dalszego oglądania. Jak co roku kamp rozpoczął się Beforem dzień wcześniej w katowickim barze Ambasada. Miejsce jest dobrze położone, blisko centrum. Choć wewnątrz było mało miejsca, to na zewnątrz prezentowało się nieco lepiej. Miejsce wyglądało, jakby zostało wybrane na ostatnią chwilę, co można było zauważyć m.in. po barmanie, który był sam zaskoczony tak dużą ilością ludzi. Co ciekawe, wspomniał, że kiedyś również grał w Margonem. Atmosfera tego wieczoru była spokojna i przyjemna, przypominająca trochę spotkanie ze starymi znajomymi. Pracownicy z Garmory byli wyjątkowo otwarci, nie trzymali się tylko swojej grupy, dzięki czemu każdy mógł z nimi swobodnie porozmawiać, zarówno na poważne, jak i mniej poważne tematy. Szczególnie Mykwanit wyróżniał się, opowiadając zabawne historie związane z fabułą gry. Nie powiem wam, co dokładnie gadał, bo jej fanatykom zrobi się trochę smutno. Takie spotkania są także okazja, by spotkać i porozmawiać z innymi twórcami margonemskimi. My na przykład mieliśmy okazję chwilę pogadać ze Skolinem, który przyjął nas bardzo miło i przedstawił nas kilku osobom, jakbyśmy byli kimś wyjątkowym. Już wcześniej miałem o nim dobre zdanie, a spotkanie na żywo tylko to utwierdziło. Wieczór miał szybko i około 2:00 w nocy, kiedy zaczął padać deszcz, większość osób się rozeszła. Warto wspomnieć, że lokal pozostał otwarty i nikt nas z niego nie wyrzucał, w przeciwieństwie do ostatniego spotkania w Krakowie. Wracając do hotelu mogliśmy zobaczyć, jak wyglądają Katowice nocą. O 3:00 rano miasto było pełne ludzi, a co kilka metrów napotykaliśmy panie lekkich obyczajów, tak zwane
Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Może akurat szliśmy jakąś specyficzną ulicą, kto wie. Tego samego dnia, po zaledwie kilku godzinach snu, wsiedliśmy do tramwaju, aby udać się w stronę parku. Po około 20 minutach jazdy wysiedliśmy na przystanku, skąd do tego wyjątkowego miejsca dzielił nas już tylko niespełna 1,5 kilometra pieszo. Po drodze oczywiście wstąpiliśmy do kultowego Carrefoura, by zaopatrzyć się w niezbędne zapasy na cały dzień. Było to rozsądne rozwiązanie, ponieważ odległość między kampem a sklepem wynosiła co najmniej 15 minut pieszo, a podczas wydarzenia raczej nikt nie miałby ochoty pokonywać tej trasy. Przy wejściu otrzymaliśmy plakietki z możliwością podpisania się na nich markerem, do których dołączony był kod ze strojem królika. Szczerze mówiąc, te plakietki były irytujące, ponieważ miały tylko jeden obrotowy punkt zaczepienia, przez co często obracały się na drugą stronę. O dziwo, 10 minut przed planowanym rozpoczęciem nie było jeszcze kolejki do kas, ale po kilku minutach od startu rozciągnęła się ona na ponad 20 metrów i nie zmieniała się praktycznie do wieczora. Był tam system, w którym każdy paragon równał się jednemu losowi w loterii, w której można było wygrać różne gadżety czy legendy. Niektórzy kupowali raz kartą, raz gotówką, aby zwiększyć liczbę losów. Jednak nie pozwolono kupować najtańszych żetonów i za każdym razem płacić osobno, choć pewnie i tak znaleźli się tacy, którzy stawali w kolejce kilka razy. Współczuję osobom pracującym przy kasach, mam nadzieję, że zmieniali się co kilka godzin. Tegoroczne atrakcje to m.in. strzelanie z łuku, piłkarzyki czy przeciąganie liny, z tym, że to ostatnie to było najmniej popularne. Duża rozbieżność zdań powstała też na temat sceny. Choć ciężko to nazwać sceną, to były po prostu położone kilka palet na ziemi i tak się zastanawiam, czy nie lepiej, gdyby jej w ogóle nie było. Jakby rozumiem, że ona była tylko używana podczas loterii, ale na mnie jako nowego uczestnika było to mega odrzucające. Patrząc na przykład na relacje z poprzednich lat. Brakowało mi też innych atrakcji, jak na przykład panel dyskusyjny,
Pytanie, kiedy jest otchłań może?
nawet jakichś głupich konkursów na wierszyk, rysunek czy test wiedzy. Teraz musieliśmy znaleźć miejsce, gdzie moglibyśmy zostawić nasze rzeczy. Nie było to trudne, ponieważ pomocną dłoń wyciągnęła do nas Miss Hunter z Klasika, która zaoferowała, że możemy zostawić rzeczy w jej namiocie. Co jakiś czas nagrywaliśmy wywiady na kanał Jacoba, a w międzyczasie rozmawialiśmy z innymi osobami. Mieliśmy także okazję spróbować słynnej cytrynówki od Morusa. Mam nadzieję, że jego biznes się rozkręci, bo naprawdę jest niczego sobie. Należy też docenić fakt, że mimo późnej godziny i tego, że zbierał się na pociąg, to zależało mu na wspólnym nagraniu. To naprawdę miły gest i uważam, że Morus to super gość. Było też fajnie poznać takie osobistości jak Gavin i Kasa. Oglądało się ich parę ładnych lat temu i rozmowa z nimi to poniekąd zaszczyt. W końcu to legendy YouTube'a tej gry.
Jeśli chodzi o tegoroczne dymy na kampie, bo zawsze jakieś są, to słyszałem tylko o gościach z Perkuna i o Irianie, który sprzedał komuś bombę za to, że ten uderzył z główki jego kolegę. Irian okazał się prawdziwym sigmą, bo wytargał tego typa z namiotu i stanął w obronie kolegi, aż musiała interweniować ochrona. Ogólnie atmosfera była bardzo przyjemna, nikt się specjalnie nie wyzywał, chociaż było można wyczuć w powietrzu niechęć do światów prywatnych.
Światy prywatne są zdecydowanie do zlikwidowania. Należy rozpocząć od wszystkich zarządców, a dopiero potem usunąć graczy.
Było naprawdę miło, gdy podchodziliście do nas, żeby przybić piątkę, pogadać, zrobić zdjęcie, czy nawet poprosić o autograf na koszulce. Szczególnie zaskoczyła mnie para, która wprost powiedziała, że ogląda wszystkie nasze filmy, często przed pójściem spać. To było dla mnie ogromne zaskoczenie i chyba najprzyjemniejsza rzecz podczas tego wyjazdu. Jeśli to oglądacie, to proszę wyślijcie nam wspólne zdjęcie z wami, bo nie mamy żadnej pamiątki z Jacobem. Wieczorem, kiedy emocje już opadły, miło było usiąść przy wielkim ognisku. To był idealny moment na lekkie podsumowanie kampa i zastanowienie się, czy naprawdę warto było przyjechać. Z tego miejsca polecam zabrać ze sobą jakiś spray na komary, bo normalnie nie dało się wytrzymać. Co chwilę gryzło mnie coś w nogi, a następnego dnia odkryłem, że ukąsiło mnie co najmniej 10 komarów. Ciekawostka, że kiedy nagrywaliśmy z Morusem, musieliśmy powstrzymywać się, żeby się nie ruszać. Chwilę po północy udało nam się spotkać Danamisa.
Siemaneczko widzowie, z tej strony Krystian.
Przypominało to jakąś opowieść fantasy z książek. Wokół błyskało i grzmiało, a my zastanawialiśmy się, czy powinniśmy już schować się przed deszczem. Danamis to normalny chłop z zasadami. Myślę, że gdyby coś mu się nie podobało, powiedziałby to wprost, bez względu na to, kto byłby jego rozmówcą. Około 3:00 w nocy ruszyliśmy na pociąg. Deszcz padał strasznie, a do tego było bardzo zimno. Mieliśmy pociągi około 4:00, więc musieliśmy jakoś przetrwać tę godzinę na dworcu, żeby nie zasnąć. Kiedy zaczynało mnie brać na sen, zacząłem chodzić i to pomagało, przynajmniej na chwilę. W pociągu powrotnym spotkała mnie przemiła sytuacja, ale to już temat na inny film. Co dziwne, po powrocie nie poszedłem spać, tylko spokojnie dotrwałem do niedzieli. Szczerze mówiąc, gdybym nie nagrywał na YouTubie, prawdopodobnie nie poznałbym tylu fajnych osób i na pewno nie pojechałbym na kampa. Naprawdę, gdybym miał jechać sam, nie wiedziałbym, co tam robić i czułbym się niezręcznie, więc radzę wam pojechać z grupą znajomych. Kamp przez lata lepiej wyglądał w internecie, ale mimo wszystko moim zdaniem nie było źle. Choć wydawało mi się, że było mniej osób niż wcześniej, to nie zgadza się z informacją od Garmory, że padł rekord frekwencji. Może to tylko moje wrażenie. Jeśli zdecydujesz się jechać na kampa, warto pojawić się również na Beforze. Jest tam mniej osób, mniej chaosu i można spokojnie porozmawiać z kim tylko chcesz. A zwłaszcza jeśli masz dużo kilometrów do Katowic, lepiej wynająć sobie hotel i wszystko będzie git.
Atmosfera na kampie była bardzo przyjemna, nie spotkałem się z żadnymi nieprzyjemnościami, więc jeśli boisz się, że ktoś będzie cię obrażał lub bił, naprawdę nie ma się czym martwić. No chyba że grasz na privie, wtedy lepiej bym się nie przyznawał. Fajnie było poznać społeczność margonemską, która wcale nie składa się tylko z nerdów, ale również z ciekawych osobowości.
Lega! Jest!
Na koniec chciałem podziękować każdej osobie, z którą miałem okazję wymienić kilka słów, a która nie została wspomniana w filmie. Doceniam wasze staranie i zaangażowanie. Obawiam się, że kampy stały się już u mnie tradycją i mam nadzieję, że za rok znowu się zobaczymy.